Jesienne liście leniwie opadły na brukowane uliczki. Powietrze pachniało wilgocią i dymem z kominów. W szarym bloku przy ulicy Kościuszki rozegrał się koszmar, który wstrząsnął nie tylko mieszkańcami Gryfic, ale również całą Polską. Drogi kryminauto, podbij i zasubskrybuj nasz kanał. Kliknij również w ikonę dzwoneczka, który poinformuje Cię o nowym odcinku naszego podcastu. Jeśli chcesz wesprzeć naszą pracę, możesz postawić nam wirtualną kawę lub zostać naszym patronem, wchodząc w linki znajdujące się w przypiętym komentarzu. Dziękujemy. Gryfice to małe miasteczko w północno-zachodniej Polsce. W blokach przy ulicy Kościuszki mieszkają pokolenia robotników z upadłych zakładów pracy, samotne matki walczące o przetrwanie i dzieci, które marzą o ucieczce za horyzont. Rodzina Brzozowy była jednym z przedstawicieli tej szarej, przytłaczającej rzeczywistości. Nieobecny ojciec, zapracowana matka i czworo dzieci w ciasnym mieszkaniu pełnym wspomnień i niedostatku. Marcin, najstarszy syn, milczący, zamknięty w sobie chłopiec o bladej twarzy i mięsistych ustach, od małego wykazywał pociąg do ostrych przedmiotów, noże, scyzoryki, narzędzia, które w jego rękach stawały się przedłużeniem gniewu. Młodsza siostra Małgorzata była jego przeciwieństwem. Promienna, serdeczna, towarzyska. W wieku 21 lat urodziła syna, któremu nadała imię Bartosz. Chłopczyk był owocem gorącej, lecz ulotnej miłości. Samotne macierzyństwo stało się dla kobiety sporym wyzwaniem. Bez urlopu, bez zastępstwa, bez chwili na słabość. Prawie codziennie wychodziła z synkiem na spacer. Sąsiedzi obserwowali ją z okien. Najpierw szli wąską alejką między blokami, potem wzdłuż niskiego płotu, aż do bramy prowadzącej na skwer.
Nigdy nie poganiała Bartusia. Dostosowywała tempo do jego małych kroków, czasem przystawała na dłuższą chwilę, gdy coś szczególnie go zainteresowało. Bez przerwy się do niego uśmiechała, miękko i spokojnie. Gładziła go po głowie, przeczesywała palcami jego niesforne włosy. On podnosił wtedy twarz, patrzył na nią dłuższą chwilę i odwzajemniał uśmiech, szeroki, miejscami bezzębny. Młodsze rodzeństwo wyjechało do Szczecina, matka pracowała za granicą. Największy problem był z Marcinem. W wieku 23 lat trafił do zakładu karnego za rozbój z użyciem noża. Przebywał w zamkniętym oddziale dla osób z problemami psychicznymi i lekkimi niepełnosprawnościami intelektualnymi. Z listów wysyłanych do rodziny wynikało, że czuł się odrzucony i zdradzony. Oskarżał rodzeństwo o brak wsparcia, groził, że zrobi im krzywdę. Po wyjściu na wolność w kwietniu 2010 roku nie miał planu reintegracji. Zamieszkał z siostrą. Jego niezdolność do adaptacji, spanie do południa, bałaganiarstwo, spotkania towarzyskie oraz unikanie pracy stało się zarzewiem konfliktu. Małgorzata miała dość pasożytniczego trybu życia brata. Nie mogła go wyrzucić z mieszkania, w którym był zameldowany, więc bezradnie patrzyła, jak wyjada z lodówki zakupione przez nią produkty lub wyśmiewa jej prośby o dołożenie się do czynszu oraz rachunków za media. Pragnęła, aby odszedł, lecz on nie zamierzał. Całe dnie spędzał na włóczeniu się z typami spod ciemnej gwiazdy. Do domu wracał na rauszu, który wzmagał jego konfliktową naturę. 7 października 2010 roku 24-letnia Małgorzata zaprowadziła trzyletniego Bartusia do żłobka, po czym udała się do pracy. Marcin obudził się koło godziny 10. Był wzburzony. Postanowił udać się do sklepu z narzędziami, w którym zakupił gaz pieprzowy, taśmę klejącą oraz sznur. Po powrocie do domu beznamiętnie oglądał telewizję. Małgorzata wróciła z pracy. Ponownie poprosiła, aby się wyprowadził lub znalazł zatrudnienie. Uderzył ją. Zraniona i zapłakana uciekła z synkiem do sąsiedniego pokoju. Niewzruszony 29-latek postanowił odpocząć. Położył się do łóżka. Miał nadzieję, że sen pomoże mu się wyciszyć i złagodzi buzujące w nim napięcie.
Koło godziny 22 wstał, wziął do ręki gaz pieprzowy, taśmę i nóż typu finka. Otworzył drzwi do pokoju siostry. Śpiąca kobieta poczuła szarpanie oraz piekący ból pod powiekami. Zaczęła krzyczeć, próbowała uwolnić się z jego silnego uścisku. Marcin wpadł w szał. Zatkał jej usta i zadał jej kilka ciosów nożem. Leżący obok Bartuś zaczął płakać i wzywać mamę. Kiedy spostrzegł, że wujek jest coraz bardziej wściekły, wstał z łóżka i zaczął uciekać do łazienki. Mężczyzna go dorwał, potrząsnął nim i poprosił, aby się uspokoił. Na próżno. Dziecko podzieliło los Małgorzaty. Po wszystkim 29-latek spakował do plecaka telefon siostry oraz dekoder satelitarny o wartości 200 złotych. Wziął kąpiel, aby zmyć z siebie ślady krwi i poszedł spać. Następnego dnia koło 6 nad ranem wyszedł z mieszkania i wsiadł do autobusu jadącego na dworzec główny. Przed południem do mieszkania Małgosi zapukał jej znajomy. Był zaniepokojony jej nieobecnością w pracy oraz milczącym telefonem. Sięgnął po klucz znajdujący się pod wycieraczką. Otworzył drzwi. Uderzył go metaliczny, gęsty zapach. Przez uchylone drzwi pokoju dostrzegł zakrwawione ciało kobiety. Zaczął rozpaczliwie nawoływać Bartusia, lecz ten nie odpowiadał. Wbiegł do łazienki. Jego zwierzęcy krzyk rozdarł ciszę smętnego blokowiska. Policja z Gryfic przyjechała w 10 minut. Funkcjonariusze zamarli. Prokurator Krzysztof Mejna powiedział: to nie rabunek, drzwi zamknięte, nic nie ruszone poza drobiazgami. Wiadomość rozeszła się jak pożar. Sąsiedzi zbiegli się na klatkę, kobiety płakały, mężczyźni zaciskali pięści. Przed blokiem zgromadził się tłum gapiów, plotki mieszały się z modlitwą. Słychać było szepty. Marcin zniknął. Pościg za mężczyzną ruszył niemal natychmiast. 250 policjantów blokowało drogi, przeszukiwało lasy oraz dworce. Marcin wsiadł w pociąg do Stargardu, planując ucieczkę do Niemiec. Koło godziny 19:30 w Gorzowie Wielkopolskim podeszli do niego antyterroryści w cywilu. Spokojnym głosem powiedzieli: Panie Marcinie, proszę z nami.
Marcin złamał się po godzinie. Chciałem ją tylko nastraszyć, ale poszło za daleko. Opisał szczegóły. Gaz, taśmę, ciosy. Siostra mnie dusiła, narzekała na bezrobocie. W Gryficach nie ma pracy dla takich jak ja. Biegli orzekli, że Marcin Brzozowy był w pełni poczytalny zarówno w chwili popełnienia czynu, jak i w trakcie badań. Oznaczało to, że w momencie ataku na siostrę i siostrzeńca w pełni rozumiał znaczenie swoich działań i mógł kontrolować swoje postępowanie. Nie stwierdzono u niego stanu wyłączającego poczytalność, takiego jak ostra psychoza, delirium czy ciężka depresja z utratą orientacji. Zamiast tego opinia wydała diagnozę antyspołecznego zaburzenia osobowości, charakteryzującą się impulsywnością, brakiem empatii, widocznym w zabiciu dziecka, które uznał za przeszkodę, historią agresji i lekceważeniem norm społecznych. Oskarżony twierdził, że działał pod wpływem alkoholu i leków, ale testy toksykologiczne i analiza retrospektywna wykazały, że był trzeźwy. Biegli uznali to za próbę minimalizacji winy. W momencie badań Marcin był zdolny do udziału w procesie. Orientował się w rzeczywistości, współpracował z biegłymi, choć wykazywał cechy narcystyczne, obwiniał siostrę za prowokację. Opinia była jednoznaczna i nie budziła wątpliwości. Nie powołano dodatkowych biegłych, co jest rzadkie w sprawach o tak wysokim ładunku emocjonalnym. Biegli podkreślili, że mimo zaburzeń Marcin nie kwalifikował się do hospitalizacji psychiatrycznej. Jego stan nie wpływał znacząco na zdolność do ponoszenia odpowiedzialności karnej. Opinia psychiatrów była decydująca dla kwalifikacji czynu jako zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem. Marcin przyznał się do winy, prosząc o 25 lat więzienia, lecz sędzia, opierając się na badaniach, uznał go za w pełni odpowiedzialnego. Mężczyzna został skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności z możliwością warunkowego zwolnienia po 35 latach. Kapitan Artur Bojanowicz, rzecznik prasowy dyrektora Zakładu Karnego w Nowogardzie, przekazał następujący komunikat. Osadzony przebywa w celi, gdzie są dodatkowe kraty, wzmocnione pręty w oknach, a wyposażenie celi przytwierdzone jest do podłoża. Marcin B. do łaźni przeprowadzany będzie w izolowanych grupach, a nadzór nad nim pełnić będzie więzienny psycholog. Regularne badania psychiatryczne potwierdziły stabilność diagnozy. Brak pogorszenia, ale też brak wyrzutów sumienia.
W rodzinie powinno być najbezpieczniej, a jednak czasem właśnie tam rodzi się największe zło, powolne, karmione żalem. Gdy gniew staje się jedynym językiem, którym potrafimy się porozumieć, dom przestaje być domem. Staje się miejscem, w którym wystarczy jedna noc, aby zamienił się w piekło. I wtedy zostaje pustka. Dwie pary butów przy drzwiach, które już nigdy nie wyjdą na spacer. I cisza tak ciężka, że nie da się jej zagłuszyć. Niech ta cisza będzie przestrogą, bo zło nie przychodzi z hukiem. Przychodzi, gdy za długo udajemy, że wszystko jest w porządku. Kain wciąż żyje w nas. Wystarczy, że pozwolimy mu się obudzić. Ksiądz Józef Tischner. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli zaciekawiła Was ta historia, a forma, w jakiej opowiadałem, przypadła Wam do gustu, zasubskrybujcie nasz kanał, a kciukiem w górę wyraźcie swoje uznanie. Możecie również pozostawić po sobie ślad w formie symbolicznego komentarza. Dziękujemy.